Wchodzę tutaj na serwer, Bobo nam wszystko oczywiście opowie i mówi, że ma jakąś po prostu urodzinową niespodziankę, więc nie wiem, o co chodzi, mam nadzieję, że to nie będzie prank.
Oczywiście. Tylko na początku jest wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, pomyślności, żeby e, świnka nago ci tańczyła.
Dziękuję, dziękuję, bardzo mi miło. Ale to już za dużo jest tych świń i wszystkie są nago, zauważ, dosłownie każda jedna.
<laughs> No to kurczak, żeby tańczył, bez piesa.
No dobra, ale to słuchaj, powiedz, o co chodzi z tą niespodzianką, bo ja też nie bardzo wiem.
<laughs> Ej, słuchaj.
Sąsiada, bardzo serdecznie sąsiedzie.
O, witam bardzo serdecznie, pozdro.
Ty, bo kałamarnica ci się włamuje na wyspę.
O, kałamarnica, zapraszam bardzo gorąco.
E, witam i o zdrowie, pytam panią kałamarnicę. E, stary, ona...
Oj, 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 oj.
E, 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 o, dobra, e, panie, panie tutaj konserwatorze abrowych zabytków i inżynierze budowlany.
Dobra, o, żyję. No.
Ja bym chciał się zapytać, e, co można w Abrowicach zbudować tak, aby było to bardziej prężnie rozwijające się miasto, bo mam kilka sugestii.
W sensie lepszy od Bobowic?
Znaczy, już jest lepsze od Bobowic. Nie, no wiadomo, że jest mnóstwo pomysłów jeszcze, żeby rozbudować. A to nie możemy, stary, łódkami. Nie, nie, łódkami nie da rady, bo nie mamy jak podjechać do góry, stary.
Nie?
Nie mamy.
A, no faktycznie.
Dobra, to biorę małą na razie. A, no i odstraszyłem się. Dobra.
Co to? Ona... Ja, ja nie uderzyłem w ogóle.
Ty, co się stało?
Mała weszła i ta dużo nie wiem, ciach z nią.
Ty, ta mała to jest może jakiś bokser.
<laughs> Chłopie, mamusię swoją ukręciła.
Dobra, stary, dawaj.
No.
<laughs> O nie.
<laughs>
Dobra, dawaj też drugą, stary. Dawaj drugą.
Dobra, ale ja nie mogę, ja muszę odejść, bo one się wtedy wariaty.
Dobra, dobra, dobra.
Idzie? Ty, osadnik ci zginął!
Dobra. Jak to zginął?
W sensie, nie wiem, no teraz widzę, że osadnika drugiego nie masz.
A, no to właśnie go od jakiegoś czasu nie ma. Naprawdę, ciebie coś pogięło. Ja rozumiem, że ty, ty, ty pewnie nie spałeś trzy dni, co nie? Coś w tym stylu. Uważaj, bo mam wszystkie itemy.
Poczekaj, bo niszczę nos.
Siekierą. Psujesz most.
No bo nie mam kilofu.
E, ale, chwila, ty siekierą psujesz most?
Dobra, stój tam i poczekaj chwilę.
E, e, ale wszystko w porządku, Bobo?
Chwilkę poczekaj.
Ale jakby...
No wszystko w porządku. Co ty zrobiłeś?
Ty się dobrze czujesz? Słuchajcie, z tym człowiekiem są, są problemy. Są problemy, bo, bo, bo jak ty masz problem, to, to przyjdź i powiedz, stary, pogadamy.
Sam masz problem!
O problemach trzeba rozmawiać. A, a ty, ja nie wiem, stary, ty mnie traktujesz jak